Do ostrej wymiany zdań pomiędzy dziennikarką T V P Kamilą Biedrzycką a ministrem z kancelarii prezydenta Błażejem Pobożym doszło podczas programu Woronicza siedemnaście. Posłuchajcie.
Jeszcze jedno słowo a propos tych dziewięćdziesięciu miliardów euro, bo tutaj państwo no, mogą mieć pewien dysonans poznawczy, czy to jest pożyczka, czy to nie jest pożyczka, to jest tak zwany headroom, czyli to jest kwestia, jak to zostało nazwane, elastycznego, elastycznej rezerwy budżetu unijnego. Według deklaracji premiera, który nie należy do żadnego portfela, ani niemieckiego, ani francuskiego, ani polskiego, była do wykorzystania w szczególnej sytuacji. Teraz jest ta szczególna sytuacja.
Będzie nagroda kwartalna, pani redaktor.
Także zobaczymy.
Jest pan bezczelny.
Panie ministrze, proszę nie mierzyć wszystkich swoją miarą, naprawdę.
Jest pan bezczelny.
E,
Kurskim mierzycie?
Nie, no bo czy pani
może, może
Kurskim pan mierzy?
naprawdę udowadnianie, udowadnianie,
pan za, e, może pan próbuje swoje standardy przyłożyć na
Naprawdę?
udowadnianie, proszę mnie nie obrażać, ale udowadnianie, nie, absolutnie, ja tylko pokazuję, że niezależnie od tego, co będziemy próbowali zrobić państwo w tym programie, jest to wyraźnie, tak, widzimy to wszyscy, jak te media są w likwidacji.
mnie, ale niedoczekanie. To pan próbuje mnie obrazić, panie ministrze, mówiąc, że ja tutaj robię cokolwiek dla nagród kwartalnych. Poza tym tutaj jest teraz dyscyplina budżetowa po tym, co państwo wyprawiali. Także zaczynamy kolejny temat, drodzy państwo. W tym momencie przejdziemy do...
Nowe studio, nowe kamery, tam drugie studio.
O Jezus, strasznie pana to boli, widzę.
No jest pan
Nie no,
No cóż,
strasznie niegrzeczny.
boli, bo to jest łamanie, to jest łamanie prawa.
łamanie. Możemy pogadać o zatrudnieniu kolejnych trzynastu doradców z, polskiego, z pieniędzy polskiego podatnika dla pana prezydenta Nawrockiego.
Wszyscy są zatrudnieni, to są doradcy społeczni, bezpłatnie pracujący.
Dobrze. Koalicja rządząca, drodzy państwo, po raz kolejny.
Niech pani, niech pani to odwoła i nie dezinformuje.
Panie pośle, czy ja mam pana wyprosić ze studia? Czy ja mam pana wyprosić ze studia? Bo tak się skończy za chwilę.
Nie, nie ma pani prawa mnie wyprosić ze studia.
Mam prawo, jeżeli pan nie przyjmuje zasad tego programu, wszystkim przeszkadza, wchodzi w słowo, krzyczy i obraża prowadzącą, jaką nieprawdę?
A ja pani... Pani przed chwilą powiedziała nieprawdę. Ale społeczni, nie otrzymujący wynagrodzenia.
Doradcy społeczni, tak? Dobrze, no to nie, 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 nie dotrzymują.
Dziękuję.
Proszę bardzo.